Koledzy?
Siema Julek. Co u ciebie?
Wczoraj słyszałem rozmowę mojej matki i ciotki.
Hem?
No i chyba coś gadały o moim ojcu.
Czy to możliwe?
Tak. Podejrzewam, że moja matka ma coś do ukrycia. Wie na pewno, co się stało z moim ojcem.
To naprawdę dziwne, że ci o tym nie powiedziała.
No właśnie, bardzo dziwne. Czuję się oszukiwany w własnej rodzinie.
Spokojnie, potem pogadacie, teraz musimy iść na lekcję.
Dobrze, że dziś nie mamy lekcji z kosą.
Całe szczęście.
O, dzień dobry, pani Świerszczyk.
Dzień dobry. Jako wychowawca klasy przyszłam zabrać ze sobą na chwilę Adama, Julka i Igora na rozmowę.
Dobrze. Mogą iść.
Dzień dobry, dlaczego pani nas chciała zabrać na rozmowę?
Doszły do mnie słuchy, że uciekliście z ostatniej lekcji.
Gdyby pani znała naszą nauczycielkę od chemii.
Ona jest przerażająca.
Nie no, przesadzacie.
Może pani sama porozmawiać z nią. Jeśli będzie dla nas miła, albo chociaż udawać miłą, to my będziemy chodzić.
Dobrze. Zgadzam się na to.
Ciekawe, jak ona się o tym dowiedziała?
To pewnie Ada. Kabluje na kogo popadnie i my nie byliśmy wyjątkami.
Co za żmija. Nie daruję jej tego.
Spokojnie panowie. Odegrany się na niej w swoim czasie.
W swoim czasie to kiedy wyjawi nasze wszystkie brudy i wylecimy z budy?
Aż tak późno nie. Mam pewien, ale potrzebuje on czasu.
W porządku. Trzymajcie się, chłopaki.
No ta.
A to C E O? Nie ma nikogo w domu? Super. Cały dom dla mnie. To idę pograć na P S pięć.
Julek. Jesteśmy atakowani.
C E O? Kosa?
Gorzej. Gang przedszkolaków.
C O?
Mówi poważnie. Są przerażający.
Nie no, nie róbcie sobie jaj. To tylko małe głupie dzieci.
Przyjdź do nas, a się przekonasz.
Ech, dobra. Serio nie potrafią sobie poradzić z małymi dziećmi. Co za nonsens. Dobla śmieciu. Dawaj mi lizacka albo dostaniesz w moldę.
Nie proszę nie.
Dawaj Mateusek. Daj mu klapsa w ryj.